osiemset czterdzieści dwa, rezerwat Czerwona Struga w Puszczy Romnickiej. No, sporo się naszukałem, ale jest. Od czarnego szlaku trzeba odbić zaraz po kamieniu Wilhelma, cesarza Wilhelma. No i jest. Myślę, że adekwatna nazwa, bo jak się patrzy na ten strumyk, to widać czerwony kolor kontrastujący z tą zielenią dookoła, z chaszczami dookoła zielonymi na maks. Rezerwat o, no, chroni las łęgowy z olszami, które tutaj rosną. Strumyk jest maleńki, czasami wysycha, ale ta dolina o, ma kilkadziesiąt metrów. Tutaj skarpa jej o, na osiem dziesięć metrów wyrasta ponad dno, czasami pewnie zalane. Ale ochronie też podlegają tutaj stanowiska pióropusznika strusiego, takiej paproci, która potrafi rosnąć do półtora metra. Tu te okazy spokojnie mają ponad metr. No i pióropusznik jest charakterystyczny dla lasów górskich, a tutaj na północy, prawie pod samą granicą z obwodem kaliningradzkim, rośnie sobie pióropusznik. Znaleziona czerwona struga po tylu podejściach. Super.